W Naturalnych Inspiracjach rozmawiamy nie tylko o różnych rzeczach związanych z naturą, ale także o podróżach i o tym właśnie dziś będzie w naszym programie Kreta znana i nieznana. Joanna w studiu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Joanna Seroczyńska-Bielenia, właścicielka biura podróży Kreta Expert. Skąd taki pomysł na Kretę znaną i nieznaną?
Pomysł na Kretę znaną i nieznaną zrodził się z takiej sytuacji, w której przyjechali do mnie znajomi, państwo w takim średnim wieku i poprosili o tak jakby asystę przy zwiedzaniu wyspy, że oni nie mówią po angielsku, niespecjalnie chcieliby wypożyczać samochód, bo no nie czują się na siłach, żeby jeździć po górskich drogach i po serpentynach. Te greckie, kreteńskie trasy rzeczywiście potrafią dać w kości, potrafią być wymagające. Ja to uwielbiam. Natomiast są to drogi, które przysparzają rzeczywiście kierowcom wielu trudności. Poza tym Kreteńczycy też jeżdżą w sposób taki niespecjalnie przywiązując się do jakichś tam przepisów. To się teraz trochę zmienia, dlatego że jak zaczęłam przyjeżdżać na Kretę, to nie widziałam w życiu żadnego patrolu policyjnego. Teraz podobno przyjechało jakieś komando z Aten i odbiera tablice rejestracyjne. Jadę we środę, to się przekonam, znaczy mam nadzieję, że nie odbiorą mi tablic. W każdym bądź razie pomysł powstał taki, żeby skonstruować ofertę przeznaczoną dla osób, którym zależy na tym, żeby zobaczyć te takie must see na Krecie. Tego jest oczywiście mnóstwo, ja nie jestem w stanie pokazać wszystkiego za jednym pobytem, ale mają też ochotę poczuć tę prawdziwą Kretę, czyli tego ducha Krety. Ducha Krety nie poczuje się w hotelu z basenem pięciogwiazdkowym na północy wyspy, a ducha Krety poczuje się na południu. I ja chcę zaproponować gościom zobaczenie tego, co najważniejsze z tych punktów koniecznych do obejrzenia na północy, ale też zanurzenie się w południe wyspy.
Ciekawy jestem, czy gaje oliwne też będzie można zobaczyć w podróży w Krecie znanej i nieznanej?
Ależ oczywiście gaje oliwne. Powiem szczerze, że chętnie zaproszę również do mojego gaju oliwnego. Mamy z mężem malutki gaj oliwny, bo tylko 80 drzewek, ale 4000 metrów i przepiękna, przepiękna naprawdę działka w dolinie rzeki z widokiem na morze.
I stąd właśnie te oliwy, tak?
Tak, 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 tak. To są oliwy to jest oliwa z naszego gaju Green Sea, Extra Virgin z pierwszego tłoczenia, z własnego zbierania.
Jak to w ogóle się zbiera Co, wchodzisz na drzewo i...
Nie wchodzisz na drzewo, absolutnie nie wchodzisz na drzewo. Zbiera się w taki sposób, że jak przychodzi czas na oliwki, a czas na oliwki przychodzi w zależności od gatunku, ale już niektóre są gotowe do zbioru na początku października. Oliwki zbiera się tak naprawdę do końca stycznia. Istnieją też jakieś chemikalia, którymi można przedłużyć okres wegetacji, jeżeli się na przykład nie zdążyło wszystkiego zebrać, bo to jest tak, że oliwki są największym majątkiem Kreteńczyka. Mierzonym, nie tak jak u nas, jakbym się ciebie zapytała, ile masz hektarów ziemi, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. U nich pytasz się, ile masz drzewek oliwnych. 80 to jest takie, powiedzmy sobie, no takie milutkie, ale bez przesady, nie na skalę przemysłową. Ale mam znajomych, którzy mają po 3,5 tysiąca na przykład tych drzewek oliwnych i się zwyczajnie nie wyrabiają. A zbiera się tak. Rozkłada się płachty pod drzewami oliwnymi i w zbiory są zaangażowani i mężczyźni, i kobiety. Jest takie specjalne narzędzie, którego, chociaż ja mam ogromne trudności z nauką greckiego, ale różne dziwne słowa mi tak się gdzieś w głowie notują. To się nazywa rawdistiko i to jest taki bardzo długi drąg, na końcu którego znajduje się coś na kształt obracającego się grzebienia. I tym obracającym się grzebieniem ściąga się.
I to jest elektryczne, czy...
To jest na diesla, na generator, tak.
Aha.
I wtedy jak te oliwki spadają na siatkę, do pracy wkraczają kobiety. To znaczy trzeba w jakiś sposób te oliwki odseparować od gałązek, które też się gdzieś tam mogły zaplątać i pakuje się te oliwki do worów jutowych. I te wory jutowe wiezie się najlepiej tego samego dnia do tłoczni oliwy. Nie jest dobrze, jeżeli na przykład zostawisz w worku, ponieważ one się zaparzają i to już nie jest tak dobry gatunek oliwy z takich oliwek, które leżały za długo. Jest też taka niepisana zasada, że musisz przywieźć 10 worków, bo jeżeli nie przywieziesz 10 worków, no to dorzucą ci nie twoje oliwki.
Mhm. I zmieszają tak, żeby po prostu...
Zmieszają i to wtedy już nie jest twoja oliwa, tylko to jest po prostu jakiś produkt, do którego zostały dołączone, a kwestia polega na tym, żeby to nie były pryskane oliwki, żeby nie zawierały w sobie chemikaliów.
Aha. No tak.
Ja wiem, co wiozę, ale nie wiem, co Janis zawiózł.
A co z pestkami?
No to jest w procesie tłoczenia jakby zostaje usunięte.
I to jest właśnie ta Kreta znana i nieznana, bo to bardzo, bardzo ciekawe.
To jest tak.
Ale co jeszcze w Krecie znanej i nieznanej, poza zobaczeniem twojego gaju oliwnego?
No w Krecie znanej i nieznanej będą hity południa. Hitami południa jest na przykład klasztor Moni Prevelweli, w którym w trakcie drugiej wojny monastyr tak naprawdę, nie klasztor, w którym w czasie drugiej wojny światowej przechowywani byli alianci, zanim zostali ewakuowani z wyspy. To jest palmowa plaża Preveli. Są dwie palmowe plaże na Krecie. Jedna jest na wschodzie i druga jest właśnie na południu. Wzdłuż rzeki, która wpada do morza, rośnie prawdziwy, autentyczny, daktylowy gaj palmowy. I tam są ścieżki wśród tych palm i można sobie popływać w tej rzece wpadającej do morza. Odwiedzimy też wioskę garncarzy. To jest takie miejsce, w którym kumulują się wszystkie pracownie garncarskie kreteńskie, które produkują wzory ceramiki, która następnie jest powielana w różnych częściach wyspy. Natomiast tam w Margarites no, rodzą się te najlepsze pomysły na kreteńską ceramikę.
Wszystko bardzo ciekawe. I ile trwa taka podróż?
8 dni. Czyli w sumie na miejscu jesteśmy pewnie pełnych 7. To oczywiście wszystko będzie zależało od siatki połączeń Ryanaira, która jest publikowana z reguły w styczniu. W tym roku lata się z Warszawy we środy i w soboty. Jak będzie w przyszłym, będzie wiadomo w styczniu i wtedy ta oferta będzie po prostu podciągnięta, że użyję brzydkiego słowa, pod te terminy, które będzie miał Ryanair.
A noclegi?
Noclegi będą w willi na południu Krety. To są takie dwie bliźniacze wille przeznaczone dla 10 osób. Łączy je basen. Zlokalizowane są też w Gaju Oliwnym. Mają przestrzeń wspólną taką do grillowania. Ten basen jest dosyć spory. Wille są prowadzone przez uroczą rodzinę kreteńską zaprzyjaźnioną ze mną. Widoki są na góry, na gaje oliwne.
To jeszcze nurtuje mnie jedno pytanie, być może jest głupie, ale czy oliwkę można z drzewa zerwać, jak jest ten moment i tak ją po prostu zjeść, czy ona musi być w jakiś sposób, nie wiem, obrobiona, żeby można było ją...
Nie ma głupich pytań? Nie no, oczywiście możesz ją zjeść, tylko po co? <laughs> To nie jest dobra oliwka. Oliwka musi być obrobiona. Ona musi być albo uwędzona, albo ususzona, albo w zalewie, albo nadziana, albo nie nadziana, albo z pestką, albo bez pestki.
Musi być, tak?
Ale no, taki owoc prosto z drzewa jest dosyć paskudny, nawet kozy tego nie jedzą, a one jedzą wszystko.
Ciekawe. No jakoś nigdy z tą oliwką tak jakoś nie próbowałem, tak.
Nie próbowałeś.
Znaczy, no, ze słoika to zawsze oczywiście uwielbiam i jest super, ale Jakoś tak nie poznałem tego.
<laughs> Oczywiście.
No to zachęcamy i odsyłamy. Powiedz, gdzie znajdziemy ofertę, jak możemy się z tobą skontaktować, żeby na taką niesamowitą wyprawę znaną i nieznaną wyruszyć.
Mhm. Oferta będzie do pobrania już w najbliższych dniach na stronie www.kretaexpert, tak jak Państwo słyszycie, bez żadnych angielskich znaków, po polsku kretaexpert.pl. Wyjazd jest całkowicie z polskim przewodnikiem, z polskim kierowcą i pod opieką polskich ekspertów. I mój adres mailowy to jest joanna@kretaexpert.pl.
Zachęcamy i odsyłamy, a zachęcała Joanna Seroczyńska-Bielenia, właścicielka biura podróży Kreta Expert, która ma 40 drzewek oliwnych. 80, 80, ach, 80, czyli to już jest taki konkret.
80, 80. 80. No to już jest tak.
To ja proponuję, żebyśmy o tych drzewkach i w ogóle o gaju porozmawiali w naszym kolejnym spotkaniu.
Super.
Bardzo dziękuję jeszcze raz. Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.